Witamy Państwa w kolejnym programie Nasze Sprawy. W dniu dzisiejszym będziemy rozmawiali o izolacji, będziemy mówili o wsparciu psychologicznym i o tym, co się aktualnie dzieje. Stąd mój gość, wicestarosta powiatu sieradzkiego, pani Kazimiera Gotkowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Pani starosto, to przechodząc do rzeczy, zacznijmy od tego, że ten czas jest taki wyjątkowy dla nas wszystkich, że rzeczywiście ta izolacja bardzo źle wpływa na nas. Już są dosyć poważne sygnały, nie tylko tutaj z Sieradza, ale i z całej Polski, że gdzieś zaczyna się pojawiać takie dosyć spore zdenerwowanie, za czym idzie agresja, różnego rodzaju konflikty rodzinne i warto by pomyśleć o pomocy i wsparciu psychologicznym. Wy Państwo jako powiat takie wsparcie proponujecie.
Tak, proponujemy, zdajemy sobie sprawę z problemów, które dotykają nas wszystkich, bo każdy z nas w jakiś tam sposób inaczej funkcjonuje, ale młodzi ludzie szczególnie na to są narażeni, bo nauczanie zdalne, bo brak kontaktu z rówieśnikami, bo zamknięcie w domach, ponieważ dysponujemy specjalistami wysokiej klasy, psychologami, pedagogami, w związku z tym wyszliśmy z taką inicjatywą we współpracy ze szpitalem psychiatrycznym. Mamy specjalistę od psychiatrii dzieci i młodzieży, panią doktor Monikę Cybertowicz, która z nami pięknie współpracuje w tym zakresie i uruchomiliśmy taką pomoc zdalną na zasadzie telefonu zaufania. Nasi fachowcy od godziny 8 rano do godziny 20 wieczorem dyżurują pod telefonem od poniedziałku do piątku. Pani doktor Monika Cybertowicz od poniedziałku do piątku od 8 do 15, również pod numerem telefonu. Te dane są na stronach naszych szkół, na stronie starostwa i próbujemy również w mediach o tym mówić po to, żeby nie tylko młodzież, nie tylko dzieci, jeżeli pojawi się sytuacja problemowa, ale również rodzice, również opiekunowie mogli skorzystać z porady fachowca, ponieważ ten bezpośredni kontakt jest utrudniony, a może czasami o sprawach trudnych łatwiej się mówi przez telefon niż wprost. Więc wychodzimy z taką inicjatywą, mając nadzieję, że wspieramy i pomagamy tak, jak możemy i jakie mamy możliwości.
Myślę, że każda pomoc w tej sytuacji jest potrzebna, bo niestety, szanowni Państwo i Pani starosta, tych sygnałów negatywnych związanych z ilością wykonywanych telefonów na numery zaufania młodzieży, dzieci, no nie wiem, mam, jest coraz więcej, czyli ta przemoc i ta izolacja Idą jak gdyby w parze. Izolacja powoduje coraz większą liczbę konfliktów i z tym trzeba walczyć i z tymi zjawiskami trzeba w jakiś sposób sobie poradzić. Ja tutaj rozmawiając z Panią zapytam o tą poradnię psychologiczno-pedagogiczną, która u Państwa funkcjonowała. Wiem, że teraz przez jakiś czas była zamknięta. A co dalej? Czy w najbliższej przyszłości rodzice dzieci będą mogły korzystać z tej poradni? Bo wiem, że tam nie tylko do psychologów, ale również do logopedów, do innych specjalistów dzieciaki z rodzicami chętnie chodziły.
Tak. Nasza poradnia psychologiczno-pedagogiczna, tak jak inne placówki oświatowe, pracowała zdalnie. Zdalnie mogła się odbywać terapia, czyli mogły się odbywać właśnie na Skype'ie, telefonicznie, czy też z wykorzystaniem właśnie tych współczesnych narzędzi komunikacji mogły się odbywać rozmowy, ale trudniej o diagnozę, bo diagnoza to już forma bezpośrednia. Od poniedziałku, czyli od 4 maja, poradnia zaczyna pracować w formie stacjonarnej już, czyli będą się odbywały zarówno zajęcia logopedyczne, zajęcia terapeutyczne szeroko pojęte i diagnoza psychologiczno-pedagogiczna. To jest szczególnie potrzebne, dlatego że dzieci z jakimiś dysfunkcjami no muszą być przebadane przez specjalistów, a szkoły muszą mieć wskazówki do pracy z nimi. To był problem bardzo poważny i sprawa, która nas niepokoiła. No ale tak jak mówię, od poniedziałku z zachowaniem oczywiście wszelkich możliwych zasad bezpieczeństwa uruchamiamy pracę poradni.
No, myślę, że to jest bardzo ważna informacja dla rodziców przede wszystkim dzieci. Tak jak Państwo słyszeliście, od czwartego, od godziny
W normalnych godzinach pracy.
w normalnych godzinach pracy, przy zachowaniu warunków bezpieczeństwa możecie już korzystać z tej pracowni psychologiczno-pedagogicznej.
Tak, normalnych. Tak, no fachowcy zatrudnieni w poradni przez cały czas zdalnie pracowali i w sytuacjach problemowych, trudnych, a wiem, że takie były, służyli radą, służyli pomocą, służyli wsparciem. Zresztą oni również dyżurują w tym naszym telefonie zaufania, tak to nazwijmy popularnie, i też służą radą i pomocą.
Pani starosto, myśmy z Narodowym Funduszem Zdrowia w ramach dobrej współpracy emitowali serię krótkich filmików z udziałem psychologów. To był program taki, powiedziałbym, porad dla rodziców, jak sobie radzić z tą izolacją i jak sobie radzić z relacjami w ogóle wewnątrz rodzinnymi. I ten program cieszył się olbrzymim powodzeniem. Sporo wejść również na portalach społecznościowych mieliśmy i takie sygnały docierają, że rzeczywiście to na te czasy dobra rzecz. Może my jako telewizja, jako ósemka Telewizja Regionalna zaproponujemy Państwu taką szerszą współpracę i z tymi psychologami, o których Pani mówiła, nawiążemy jakiś fajny kontakt i takie filmy poradnicze wspólnie spróbujemy na potrzeby mieszkańców powiatu na szybko przygotować, bo tak jak mówiliśmy, ta pomoc, każda pomoc w dzisiejszych czasach tego typu jest potrzebna po prostu.
Zapraszam, my jesteśmy otwarci. Nasi specjaliści myślę, że mają duże doświadczenie, że będą służyć swoją wiedzą i oczywiście myślę, że jest to dobry pomysł i myślę, że Państwo, którzy nas będą oglądać, będą mieć świadomość tego, że można skorzystać. Ja zapraszam do tego, by dzwonić, by się nie bać, by się poradzić specjalisty, by się podzielić problemem, bo czasami po prostu potrzebne jest jakieś takie chłodne myślenie kogoś, kto zna się na tych sprawach, kto ma duże doświadczenie, kto potrafi nam pomóc, potrafi nas ukierunkować. Więc każda forma pomocy, każda forma kontaktu, czy to telefoniczna, czy to za pomocą mediów, czy tak jak Pan mówi, takie filmiki instruktażowe, to wszystko jest dzisiaj bardzo potrzebne.
Pani starosto, kolejny temat, który wywoływał szczególnie u osób, które kończą ósme klasy i potencjalnych maturzystów, <clears throat> dużo emocji takich negatywnych. Znamy już terminy tych egzaminów. Wiemy, kiedy one się odbędą. Dla maturzystów, nie wiem, czy to dobra wiadomość, nie ma egzaminów ustnych, są tylko egzaminy pisemne. Ale zapytam Panią z racji wykonywanych obowiązków, bo przecież placówki oświaty podlegają Pani. Jak Wy sobie poradzicie z maturą pisemną? Jak ona będzie wyglądała? Proszę mi powiedzieć, czy tak jak co roku spotkają się wszyscy na jednej sali, na przykład na matematyce i będą po prostu czekali na, miejmy nadzieję, proste <laughs> zadania, które pozwolą im osiągnąć dobre oceny, czy przede wszystkim kwestie bezpieczeństwa, te sprawy dla dyrektorów szkół będą najważniejsze w tych dniach?
Znaczy w ogóle sprawa bezpieczeństwa jest sprawą najważniejszą, bo braki w edukacji można nadrobić, natomiast jeżeli zdarzy się jakiś niebezpieczny wypadek, no to tutaj trudno mówić o tym, że można coś naprawić. Więc nasze szkoły na pewno zachowają wszystkie zasady bezpieczeństwa, to znaczy odległość, to znaczy środki dezynfekujące, to znaczy zabezpieczenia w postaci maseczek.
Wszystko to, co zapewni bezpieczeństwo zarówno uczniom, którzy staną do tych egzaminów, jak i nauczycielom pracującym w komisjach. Nie ma nigdzie takiego zapisu, który by mówił, że egzamin ma się odbywać w jednej sali. My mamy...
No właśnie o to chciałem zapytać. Dopuszczacie taką ewentualność, że ze względów bezpieczeństwa ten egzamin odbywał się będzie w różnych salach?
Oczywiście. Tak. Tak, jak najbardziej. Mamy całe szkoły do dyspozycji. Szkoły są wysprzątane, czyściutkie. Od dłuższego czasu nikogo tam nie było, czyli pod względem epidemiologicznym na pewno są bezpieczne. I myślę, że spokojnie ten egzamin przeprowadzimy. Rekrutacja na uczelnię, czytałam dzisiaj, będzie się odbywała, na przykład Uniwersytet Łódzki podał, że będzie we wrześniu. Czyli też młodzież będzie miała ten czas na złożenie dokumentów, podobnie w naszych szkołach.
No właśnie ja chciałem o to zapytać, bo jak mówimy już o rekrutacji po maturach do szkół wyższych, to zapytam o rekrutację dedykowaną ósmoklasistom po ich egzaminach do szkół średnich w powiecie sieradzkim. Jak to wygląda? Bo tu też jest sporo pytań i wątpliwości i co niektórzy do końca jeszcze nie mają tej wiedzy, od kiedy do kiedy, czy już można, kiedy ta rekrutacja się kończy. Jak to wygląda na dzień dzisiejszy?
Otóż egzamin dla uczniów klas ósmych jest w terminie 16-18 czerwca. Oczywiście egzaminatorom będzie potrzebny czas na sprawdzenie arkuszy, czyli pewnie to troszeczkę potrwa. Zwykle do tej pory zawsze tak było, że terminy rekrutacji w województwie ustalał kurator oświaty. W tej chwili wiemy, że te terminy będą ustalone przez ministra edukacji. Prace zmierzają w tym kierunku, żeby to była rekrutacja zdalna. Oczywiście, jeżeli trzeba będzie doręczyć jakiekolwiek dokumenty, no to jeżeli urzędy sobie z tym poradziły, to i szkoły sobie poradzą. Więc jest kwestia wystawienia na przykład jakiejś skrzynki na korespondencję, odczekania, tak żeby bezpiecznie te dokumenty pracownicy mogli potem dalej analizować. Myślę, że nie będzie na stronach naszych szkół i uczniowie o tym doskonale wiedzą. Są wszelkie informacje dotyczące oddziałów, zawodów, rozszerzeń, profili, czyli wszystkiego tego, co ucznia dotyczy i co ucznia interesuje. I myślę, że większość uczniów już jest zdecydowana i wie, do której szkoły chce złożyć dokumenty. Natomiast czekamy na wytyczne ministerstwa. Myślę, że one lada dzień, no szacujemy, że w przyszłym tygodniu mogą się pojawić informacje.
29 kwietnia na kolejnej zdalnej sesji, pani starosto, radni podjęli powiatowi uchwałę w sprawie utworzenia szkoły branżowej drugiego stopnia, szanowni państwo, przy Centrum Kształcenia Ustawicznego na ulicy Mickiewicza w Sieradzu. Co to za szkoła? Dla kogo ona jest dedykowana?
Tak, więc ja mam statut szkoły przed sobą i będę cytowała. Szkoła kształci słuchaczy w formie zaocznej w zawodach zgodnych z klasyfikacją zawodów ogłaszaną przez właściwego ministra do spraw oświaty i jest to szkoła ponadpodstawowa, dwuletnia, branżowa. Czyli przekładając to na taki prosty język i to, co było kiedyś, tak, ale szkoła po szkole zawodowej uzupełniamy wykształcenie i może uczeń zdać egzamin na poziomie technika w swoim zawodzie i maturę.
Szkoła zawodowa.
Czyli tak jak gdyby takie technikum po szkole podstawowej, zaoczne, uzupełniające.
Czyli warto, szanowni państwo, zwrócić również <clears throat> na tą szkołę uwagę, bo to jest coś nowego w powiecie sieradzkim i tutaj w Sieradzu.
Tak.
Czyli reasumując, można doskonalić swoje umiejętności w danym konkretnym zawodzie albo je po prostu rozszerzać, tak jak pani powiedziała.
To jest tak, że system oświaty musi być drożny, czyli po ukończeniu na przykład szkoły branżowej, a po staremu zawodowej, uczeń może zdecydować, że no chciałby się uczyć dalej, czyli ma kontynuację. I to jest o tyle wygodna kontynuacja, że nie jest ona w formie stacjonarnej, tylko zaocznej, czyli daje możliwość pracy i nauki. I to jest no, bardzo ważne. Nasze centrum, bo CKU, czyli Centrum Kształcenia Ustawicznego, wchodzi w skład Centrum Edukacji Zawodowej i to nasze Centrum Edukacji Zawodowej, ten nasz CES w skrócie mówiąc, kształci w bardzo wielu zawodach. Ma bardzo wielu słuchaczy, którzy korzystają właśnie z tych kursów zawodowych potrzebnych na różnych etapach, czy to na etapie szkoły branżowej, czy na etapie szkół technikalnych, więc mamy bardzo szeroką ofertę.
A więc patrząc na tą ofertę, zanim postawię kropkę, mamy jedną szkołę więcej, tym razem branżową. Bardzo dziękuję pani starosto za to, że zechciała pani znaleźć chwilę czasu i spotkać się z nami w programie Nasze Sprawy. Moim państwa gościem w dniu dzisiejszym była wicestarosta powiatu sieradzkiego, pani Kazimiera Gotkowicz. Dziękuję bardzo i życzę dużo zdrowia przede wszystkim.
Dziękuję również wszystkim Państwu, życzę dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.